I hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. A jest to odcinek bardzo specjalny. Nagranie tego odcinku w zasadzie czekałem trzy lata. I wreszcie, wreszcie się, słuchajcie, udało. Za chwilę dokładnie jeszcze powiem, o co chodzi. Ale jak widzicie, mamy tysiąc, mamy tysiąc subskrypcji. Długo na to bardzo potrzebowałem, bardzo długo. Jeśli sobie zerkniemy w informacje, kanał istnieje od osiemnastego czerwca dwa tysiące szesnastego roku, ale jeszcze nie wtedy zacząłem nagrywać. Za chwilę wam pokażę, kiedy zacząłem nagrywać i obejrzymy sobie też mój pierwszy filmik. Ale ogólnie na wstępie chciałbym wam bardzo za to podziękować, za te trzy lata, gdyż były to naprawdę bardzo fajne trzy lata. Też jeśli na przykład, nie wiem, ostatnio było aż pół roku przerwy, yy, filmy też się nie pojawiają teraz tak często, pojawiają się tak średnio raz na tydzień. Ym, a mimo wszystko jesteście, mimo wszystko oglądacie te filmy, też wiele razy te serwerki, słuchajcie. No tutaj na kanale mam jeszcze tak naprawdę filmy w zakładce, mam parę filmów wręcz, można tak powiedzieć. Zostawiłem sobie tak naprawdę najlepsze filmy, gdyż było tutaj wiele, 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 chyba dwieście pięćdziesiąt albo trzysta prawie filmów nagrałem, odkąd zacząłem z YouTube'em. Tylko większość jest na prywatnym, też za chwilę zobaczycie, jak pierwsze filmy wyglądały. No tak, mamy tutaj naj-, najstarszy mój film, który jest rzeczywiście jeszcze publiczny, to jest to nagranie z Bedwarsów sprzed dwóch lat. Później jak próbowaliśmy zrobić Simon Movie i miała być zapowiedź, tylko że wtedy na Discordzie nikt się nie zebrał. Tutaj mamy nasz piękny filmik z modami, gdzie było trzydzieści pięć tysięcy wyświetleń. Tutaj napis Gimpa, który ma czterdzieści jeden tysięcy wyświetleń. Tutaj mamy jeszcze parę jakichś innych filmików, tutaj jeszcze z Fortnite'a filmy, tutaj jeszcze z tej małej serii jak szybko tam biegaliśmy, jakieś parę Minecraftowych. Ym, na przykład ten filmik zawsze nad nim myślałem, chciałem go tak naprawdę też go powinien kiedyś zdjąć. No nie wiem, jakoś to jest takich parę filmów. E, no i ostatnio oczywiście zaczęliśmy serię z Unity, tutaj jeszcze z baneru poradnik, z czonki jak instalować. Widzę, że bardzo lubicie poradniki ogólnie do Gimpa. E, patrzcie, siedem miesięcy, pięćdziesiąt cztery wyświetleń, cztery tygodnie, prawie pięćset wyświetleń. Raczej wam się te filmiki rzeczywiście podobają. No ale na pewno bardzo wam dziękuję za to wsparcie. Też, em, za chwilę jeszcze wyliczymy sobie parę osób, które w zasadzie od samego początku są, albo które przynajmniej mi bardzo w pamięć zapadły, że tak to powiem, z kanałem. Na pewno ich raczej nie zapomnę, tych osób. Ym, też wam się teraz tutaj wyświetla mój tysięczny subskrybent. Nie wiem jeszcze, kto to jest, później sobie zobaczę i wam się tutaj wyświetli. Więc <laughs> gratulacje dla tej osoby. No a teraz, jak wam obiecałem, zajrzymy sobie w moje stare filmiki. Więc proszę Państwa, wielki moment, jak widzicie, jest to mój pierwszy filmik, na którym jesteśmy. Został upubliczniony czwartego października dwa tysiące siedemnastego roku. Jest to, słuchajcie, tysiąc dwieście dwadzieścia sześć dni temu. To jest ponad trzy lata.
Yy, jak widzicie, miał sześćdziesiąt dziewięć wyświetleń do momentu, kiedy go przestawiłem na prywatny. Miał tytuł Clash Royale Mój Klan i miał dziesięć łapek, oczywiście sam sobie zalajkowałem. I miał cztery dislike'i, więc tak to <laughs> wyglądało wtedy. I proszę Państwa, tak wyglądały moje filmiki. Jakiś taki my video tutaj nagrane, jakieś tam made with video show, tutaj jeszcze widać Mobicyn, jak to na telefonie się nagrywało, proszę Państwa. Tutaj jeszcze jakieś chamskie efekty, e, jeszcze stary bardzo Clash Royale. Tak, tutaj był mój klan, mm, który teraz też już w zasadzie jest R I P. E, jeszcze klan chesty były, więc tak wyglądał film. No i co, w zasadzie jakieś tutaj pokazywałem, zagrałem jedną gierkę, możemy zobaczyć, czy ją przynajmniej wygrałem, czy nawet jej nie zacząłem wygrać. Co tu się wydarzyło? No nie, nawet przegrałem gierkę na nagraniu. Koks. Więc <laughs> tak to wyglądało. Opisu też tutaj jakiś po niemiecku w ogóle. Yy... Tak, tak wyglądał mój pierwszy film, słuchajcie. Jakość czterysta osiemdziesiąt pikseli, no bo w sumie po co większa też. No dobra, zobaczymy sobie teraz może jakieś jeszcze inne filmy. Tutaj w ogóle jesteśmy teraz sobie w moim, że tak to powiem, treści na kanale, jakby właśnie tutaj widzimy też te stare. Jak widzicie, tutaj mam ten właśnie z Clash Royale'a, później mamy Minecraft Story Mode, dwa filmiki po dziesięć minut, później znowu Clash Royale'a i później Clash of Clans moja <laughs> wioska, więc widzicie, był bardzo high quality content u mnie na samym początku. A w ogóle teraz pokażę wam, jaka beka była z tym Minecraft Story Mode, gdyż jak sobie tutaj zmienimy i odpalimy, posłuchajcie, było to tak, że ściągnąłem sobie po prostu aplikację Minecraft Story Mode na telefon i zacząłem ją nagrywać. I posłuchajcie sobie nawet, jakie jest audio.
Hear that?
Więc jak widzicie, nawet audio było tak nagrywane jakby przez telefon z telefonu. Jak widzimy, cztery łapeczki, z czego oczywiście jedna moja i dwie łapeczki w dół. Kto by się spodziewał. Więc tak to wtedy wyglądało. Patrzcie, trzysta pięćdziesiąt pięć filmów. trzysta pięćdziesiąt pięć. Tyle tutaj filmów się pojawiło. Patrzcie, co my tutaj mamy dalej. Tutaj dalej były jakieś Clash Royale'a, Clash of Clansa, takie jak był ten pierwszy. Tutaj był Minecraft jakiś zapowiedź z tabletu, jeszcze zanim jak, jak nie miałem komputera, to nagrywałem, trzeba sobie też przyznać. W ogóle jeszcze wtedy nie posiadałem. Tutaj, proszę Państwa, odkryłem Minimatora i zrobiłem moją pierwszą animację. Dźwięk sobie może włączymy, bo kiedyś też była tu copyright muzyka. Proszę Państwa, leży sobie Steve, leci jakiś dymek i, sz-, i szkielet po prostu rusza ręką i głową. I, i to wtedy było takie wow. Jak widzimy jeszcze tutaj jakieś takie przejście i jakiś taki dziwny zmiażdżony Steam, y, Steve, mi się to wydawało wtedy, wiecie, bardzo wysoki content. Em, no ale tak, tutaj mamy jakieś takie miniaturki, w ogóle co, co to za miniaturki były wtedy? Help, help, słuchajcie, nie dziwicie się, że tak długo nam to zajęło, zanim doszliśmy do tysiąca.
E, tutaj mamy jakiś filmik, który był chyba bez dźwięku, po prostu tak nazywany. Tutaj nie wiem czy... Czekajcie, Latające wyspy. Te dwa filmy nie miałem programu nagrywania w ogóle chyba te, y, ekranu i nagry-, nie, miniaturki, tak mówiłem, sorry. N P C to jest chyba pierwsza mapka, którą nagrałem rzeczywiście coś mówiąc, więc sobie możemy jeszcze tego posłuchać. No tak tutaj przynajmniej mi się wydaje.
Nasze lotnictwo Elektry rozpoczęło działanie od.
<laughs> No jak widzimy, słuchajcie, głośniej już się nie da ustawić. Wysoko, wysoko, nawet nie wiedziałem, że te filmy wtedy były jeszcze tak straszne. N P C ten wtedy, pamiętam, ta seria była jedną z najlepszych serii na kanale. Więc no, widzicie, widzicie, co tutaj się na kanale działo jeszcze. Później była długa seria Subnautiki. Subnautica, Raft na <laughs> telefon. O, to były też czasy. Subnautica była fajna. Mm. To w ogóle jakieś na przykład, patrzcie, Forza pięć Aggressive Game i to jest tylko takie trzydzieści dwa minuty gameplayu bez żadnego jakiegoś komentarza, niczego. Tutaj nieaktualny odcinek Subnautica. Dlaczego tak robiłem, a po prostu nic nie zdejmowałem? E, tutaj możemy sobie na przykład jeszcze wejrzeć w ten snapshot. To było chyba też wtedy bardzo dobry filmik. No sto dwadzieścia sześć wyświetleń, to był wtedy mój najlepszy filmik chyba.
I cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj zaprezentuję wam coś bardzo ciekawego, jak już widzicie.
No więc tak, słuchajcie, wyglądały kiedyś moje odcinki. To już była wersja jeden trzynaście, więc widzicie, z dwa tysiące osiemnastego roku, czyli to jest jakieś dwa lata temu. Trochę się chyba pozmieniało od tego czasu. Em, no i tutaj jeszcze jakieś takie próbowałem też, równe, równe były, patrzcie, możemy sobie tutaj przeskrolować przez wszystkie moje filmy, jakieś różne, różne rzeczy tu się działy. Em, Subnautica, jakieś inne serie prowadziłem, e, Minecraft to kwadrat, jakieś takie próbowałem serie zrobić, jakieś, e, Minecraft Start, znaczy Subnautica Start Rakiety. Dziękuję, o, dziękuję za dwieście subów i parę informacji. Było to trz-, dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące osiemnastego roku osiągnęliśmy dwieście subów. Z czego w zasadzie to wszystko działa na zasadzie, e, sub za sub. Ale no słuchajcie, więc taka jest historia kanału. E, myślę, że dalej już tutaj nie będę przeglądał tych starych filmów, tylko znowu się zobaczymy na głównej stronie. I teraz tak, żeby już tego filmu też nie ciągnąć nie wiadomo jak długo, chciałbym wam jeszcze raz podziękować. Też ogólnie mam taką tendencję, widzę, do ciągnięcia raczej dłuższych tych filmów niż tych krótszych. No, taki mam content, może dlatego też mam mniej subów, ale tak już to robię. Em, więc wszyscy, którzy teraz jeszcze oglądają, możecie napisać w komentarzu. I bardzo miło mi, że oglądacie te filmy. E, I co będziemy dalej sobie myślę jakoś tak w tempie takim jeden odcinek mniej więcej na tydzień. Będę przechodził bardziej na tutoriale, gdyż widzę, że one wam bardziej się podobają.
Ym, ale jeszcze jak chcecie, jakieś macie pomysły z serwerem, nie wiem, słuchajcie, z serwerem to jest raczej ciężka rzecz, więc też bardzo czasointensywna, a ja za dużo czasu obecnie nie mam, więc też nie wiem, czy to się niestety tak uda. No ale co, będzie sobie tak kanał dalej szedł, zobaczymy, może w tym roku by się udało jeszcze dwa tysiące, ale wiecie, jak trzy lata potrzebowaliśmy na tysiąc, to z dwa lata powinien na dwa tysiące może wliczyć, ale nie wiem, w tym roku na pewno jakby się udało, byłoby bardzo fajnie. E, I jeszcze osoby w ogóle, które właśnie chciałem wymienić, które jeszcze tak zapadły z czasem kanału jeszcze w pamięć, no to na pewno jest Banbus i Jawir, którzy tutaj od, od bardzo, bardzo dawna są, e, którzy pomagali zawsze z serwerami, zawsze byli na Discordzie, oni też mają admina na Discordzie, więc są to osoby na pewno, które są od bardzo, bardzo dawna. Osoba też, która jest od bardzo dawna, to jest Chomiczek. Mam nadzieję, że oglądacie te film, te osoby, które teraz wymieniam, więc Chomiczek też na pewno nie zapomnę tego niku. E, Dalej osoba, która troszeczkę później doszła, ale też na pewno e, była bardzo dobrym, aktywnym widzem i jest, wydaje mi się, nadal, to jest na pewno Klonek. I też jeszcze e, kolejna osoba, która też już jest od bardzo dawna, raczej bym powiedział, e, jest to też e, Dolarek, znaczy co znaczy od bardzo dawna. Jeszcze zaliczam do tego takie czasy tak sprzed dwa lata. Myślę, że Dolarek, na przykład Chomiczek już są spokojnie z dwa lata na kanale. Ym, no z tych takich zupełnie pierwszych filmów raczej nikt nie został, no bo jak wiemy, tam też raczej nie, nie, ja też do takiego kanału raczej nie, nie zostawał przy takim kanale. Ale no, mam nadzieję, że nikogo nie zapomniałem z jakichś takich ważniejszych imion. Jeśli tak, to e, postaram się dodać może jakoś w komentarzu, możecie się upomnieć. E, no, a my się widzimy się w kolejnych odcinkach i jeszcze raz wam bardzo, bardzo dziękuję, gdyż rzeczywiście zawsze marzyłem ten tysiąc subów mieć. Możliwe, że też jak ten odcinek wyjdzie, to spadniemy poniżej, poniżej tysiąca znowu. Tak to czasem bywa na YouTube, też mamy chyba tysiąc jeden obecnie albo tysiąc dwa. No, ale widzimy się, mam nadzieję, w kolejnych odcinkach. Dziękuję wam bardzo serdecznie i cześć!